I witamy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Diablo dwa Resurrected. Ja jestem Wamp i ze mną jest Wąsu.
Cześć.
I w tym odcinku, tak jak powiedzieliśmy to w ostatnim, idziemy zabić sługi Baala i samego Baala. Więc wchodź tam, Wąsu, konem już wszedłeś.
Jak w San Andreas, balasów bijemy. Jazda.
Dobra, tron zniszczenia.
Dokładnie.
Fuh.
Chodź. Yy, możemy oczyścić tą lokację, jeśli chcesz. Chociaż nie, bo tutaj się... Tutaj spawnią się chyba losowe grupy mobów i my wylosowaliśmy tych panów tego. Śmierci to nie chcemy czyścić. Bo oni są, oni mogą nas cisnąć za bardzo. Więc idziemy od razu do Baala.
Dobra. No już mi szkielet padł. Pff.
Tutaj, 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 tutaj.
Czy, czy... Tak, tak, ale bo...
Au!
Już, bo ja szkieleta wzywałem. Musiałem po ciało wrócić.
Ty, zabili mi najemnika, nie wiem kiedy.
<laughs> E, no to rzucaj se portal i go wskrzeszaj. Ej, a to jest komnata kamieni...
No.
Czy to jest Baal?
Tak, to jest Baal. I patrz teraz, będzie robił fajne rzeczy. Yy, wybijmy.
Ale czemu nie możemy go atakować?
Bo musimy wybić jego sługi najpierw. On ma tarczę niezniszczalności. I patrz, co teraz robi. Przygotuj się na...
A za nim jest komnata kamienia świata, ja tam chcę wejść.
Przygotuj, poczekaj. Przygotuj się na akt pierwszy teraz.
A czemu nie możemy wejść do komnaty kamienia świata?
On będzie przyzywał falę. Z każdego aktu na ich e, mopki.
Okej. Ej, jak kliknę w te, ten portal, zanim to tam wejdę?
To jest akt pierwszy. Nie, nie da się teraz. To był akt pierwszy. Teraz akt drugi.
Oczywiście nie da się. Dobra, akt drugi.
Zgadnij kogo, twoich ulubionych.
No pewnie... To są moi ulubieni?
No nie wiem, mówię, że ci się podobają.
To ja nawet nie pamiętam takich rzeczy.
Jak kliknął szybko, nauczył się.
Co kliknął szybko? Powoli i tak kliknąłem. Ty to robisz jeszcze szybciej.
Dobra, akt trzeci.
O nie! To na pewno będzie zbugowane. Długo to zajmie. O, ci jacyś pa... A, ra radni.
No, uwaga, bo te hydry biją mocno. Możesz się za kolumnami schować.
Eee, nic mi nie robią. Ale jest inny problem. Zginął mi najemnik i cała armia.
Dobra, szybko samonuj, bo zaraz będzie kolejna fala.
No samonuję, samonuję.
Szybko.
Ciała mi się kończą.
Dobra, to nie dobijaj tego. Ja go nie go dobijam go, to ten.
Moby go dobiją. Ale nie mam już ciał.
A, no dobra, to go dobijam.
Ale i tak mam sześć na osiem, nie jest źle.
No dobra. Teraz akt czwarty. Kto będzie?
Diablo. Pff.
Nie. Panowie jadu.
Aha, no te. Zwiększę damage na nich, żeby na pewno się wywrócili.
No.
Dobra, mam osiem szkieletorów again.
I akt piąty, kto będzie? Hmm, hmm, hmm.
No ci pewnie tamci.
Nie, unikatowe mopki.
No to mówię ci tamci. Miałem rację. Wow!
No.
Na starej grafie jak fajnie wyglądają też.
No.
Ja nie sądziłem, że oni współpracowali z Falloutem. Znaczy nie, no mają cztery ręce, dobra. Niech będzie.
Tak, wiem o kogo. Jak tam się nazywał ten mobek? Ten z Gekona?
Eee, Boże, na R. R, ra... No może dawno w...
No bo o, te, o tego ci chodziło, tak?
Ta. E...
O matko, jak słabo bijemy.
Deathclaw!
Deathclaw, o.
Mówiłem na R, Deathclaw.
Ej, my w ogóle ich nie bijemy, coś. Nie wiem, o co chodzi.
No jak, nie? Przecież dwóch już padło. Chyba że było bazowo trzech, to źle spojrzałem. Nie, bo ciała były, ja słyszałem coś.
Nie, nie, nie. Okej.
Tylko nie mam już potionów na manę, więc jest problem. Jest duży problem, bo mi wszystko level up! Czyli coś zabiliśmy, dawać ciało. Oh yeah.
Au.
A! Rozdam sobie poziom w trakcie walki. Co się może stać?
Tak.
Ciało.
Ale on jest twardy.
Masz jakiegoś potiona na manę na zbyciu?
Tak, zaraz ci dam. U. Dobra, robimy ten. Masz potiony na manę. Dwa ci dam.
Git, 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 git.
Na życie też też masz.
Nie, na życie mam. O, zadanie. Zabij Bala. Okej.
Tak. I, i co, idziemy, czy idziemy po najemników?
Nie, no najemnicy muszą to zobaczyć, ja rzucę. Najemnicy muszą z nami na tym być, kurczę.
Dobra, dobra.
Mm, mm, mm. Od razu czyszczę Q.
Jak, jak te fale ci się podobały?
To jest, no fale jak fale, no. Co ja mam ci powiedzieć?
Nie wiem, myślałem, że fajna mechanika albo głupia mechanika, po co znowu te bossy?
Fa Nie no, mechanika fajna, całą grę ci pokazuje, no. Przypomina ci, dlaczego kupiłeś D L C, tak, tak, tak to widzę.
<laughs> No.
Dobra, to jestem ready.
Ja też.
No to wchodź.
Zmierzmy się z, z balem.
Witaj, Balu. To twój koniec.
I chodźmy. Chodźmy.
Komnata kamienia świata.
Tak, postaw tu portal.
Od razu?
Mhm. Dobra, nie, tego nie, nie bijmy. Chodź, idziemy.
No i tak nie mam prawie armii.
On jest tutaj. O, uwaga!
O, ale on soczyście wygląda na starej grafie.
Mm.
Dobra, to ja już nie mam jednostek.
Droga przez mękę się zaczyna. Mm, najemnik nie zginął.
Mi, mój jeszcze stoi. Jakimś cudem.
Przywołuję co chwila po prostu golema.
Mhm.
I tyle. Proszę, golemie, tankuj. O, tepnął się! No bo byłem za kolumną. No scam.
Tak, musimy używać kolumn.
Było...
A, to manę zabiera.
Ej, ale H P mu już trochę spadło.
O nie, klona przyzwał.
Ojej, a jak działa klon?
To, no właśnie jest nierozróżnialny, ma mniej H P.
Oj, oj. Wow.
No. Ale le-, idzie nam lepiej niż z Diablo. Chyba.
<laughs> Idzie nam lepiej niż z Diablo.
Czekaj.
Pum. <laughs> Au.
Muszę tutaj potiony sobie na pasek wrzucić.
Au.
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 Przecież jestem za kolumną.
No właśnie to jest problem z klonem.
Ma debuffa, dobij go.
To chyba klon, bo dużo damage'a dostaje.
Bo pada, no.
No.
To dobijaj go. Ja mu zrzucam klątwę i golema. To jest twój moment to shine.
Okej, okej.
Leży.
Dobra. Zaraz przyjdzie drugiego.
Nie, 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 niech on tego nie robi. Mm.
O, mana. Jak on skacze. Trzeba będzie chyba cofkę zrobić, co?
To tu można cofać się w trakcie walki?
Tak.
To równie dobrze można pójść też po ciała.
W armii. No.
Huh.
Au.
Już jako tako to idzie powoli, no. Tylko zaraz mi się skończy mana i nie mam już potów na manę, więc...
Jak to się... No ja też nie.
Dobra, wychodzę. <laughs>
Elo, bal.
Żegnamy.
Idziemy, idziemy po poty. <laughs>
Ja. Chyba więcej potów na manę wezmę.
I co, chcesz się cofnąć po armię? Nie wiem, czy od A O E nie zginie znowu.
Nie, no to tak samo jak z Diablo, tutaj też zginęli od razu, więc to trochę się mija z celem. Będę spamował golemem i tyle, no.
To może na...
I dawał zwiększenie obrażeń.
Może... Może po najemników.
A, no najemników można, oni chwilę stoją.
No. Dobra, ja sobie dużo kup-, potków many kupię, to też sobie kupię.
Kupiłem. Eee... Hmm.
No, do Qualkeka teraz.
Tak, Się zastanawiam. Eee... Chociaż chyba mam to odłożone, prawda? W skrytce.
Ja, ja ready.
Czekaj.
Co chcesz?
Włócznie z kości.
A może dać ci te mikstury do rzucania, będziesz go rzucał.
<laughs>
Bo mam, mam parę.
Dawaj.
Masz to, to i to.
Let's go. Dobra, I'm ready.
Let's... Czekaj, jeszcze to, jeszcze to.
<laughs>
Weź, jeszcze jedno. No, to będzie zabawne. Dobra, idziemy.
No to chodź.
Ja od razu dam najemnikowi potę, żeby mu wchodziło leczenie.
Rzucam!
Dawaj.
Robię D P S-a.
Ciśniemy, ciśniemy. Lecz najemnika też spotkam.
Już mi zdech.
Już mi zdech. Jak się uczepią tego najemnika. Au.
Au. Come on!
Już blisko.
Żryj olej. Au, no byłem za dzyndzlem.
A, to... To klon. Golema dawaj.
Czekałem na A O E.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie wiem, czy golem jest opłacalny, ja mu zwiększam obrażenia, które dostaję. Chyba lepiej na to zużywać manę. Ten golem to i tak mu nic nie robi.
Czekaj.
Ja w niego rzucam. <laughs> Gameplay nekromanta, ale zobacz, jak go cisnę, nie ma problemu. To to są... <laughs> Jestem prawdziwą artylerią. Bum, bum. <laughs> Mam, mam jeszcze jedno.
Dobre. Dobij go, do, dobij go, dobij go, dobij go. Dawaj, dawaj, wierzę w ciebie.
Zwiększenie obrażeń.
How to? To jest five gun! Five gun!
Five gun moment! <laughs>
Five gun!
Skończyły mi się, poszły wszystkie.
Wszystkie?
No!
Już? Dawaj go!
Szybko rzucałem! Ała!
Wręcz, wręcz, wręcz z różdżki.
Ała! Nie mogę.
Dawaj.
Nie, nie mam już H P potionów.
Eee.
Bij go! Bij go! Yes!
Uh.
O. Co to za żółta kolczuga? Co to znaczy? A, katana.
Magic. Patrz, jak ginie fajnie.
Uuu. Damn, na starej grafie też fajnie.
No. Dobra, czekaj, ja poty sobie ułożę i jeszcze mu golda zabierzemy, nie? Jeszcze nie rozmawiam.
Jakiego golda.
No chodź ci pokażę. Mam tajemnego golda, tylko zbiorę te przedmioty. Chodź.
Tu ma.
O, Tyrael przyszedł.
Tak. Ej, nie ma golda? To może w następnych przejściach jest dopiero... Nie, jest. Idź po tamtego, a ja po tego.
No i... Ło, jak to fajnie wygląda.
Ojej.
O Boże, na starej grafie jak to wygląda.
No.
Jakby ktoś walnął farbą po prostu. <laughs>
Chodź, obejrzysz ostatni cinematic.
O, damn. Dobra, a nie mam H P potionów, przeżyję to?
Tak.
Jestem pod wrażeniem, śmiertelniku. Ja się wyczerpię. I co, mamy w to wejść? Koniec zniszczenia? A co jest dalej?
Dokładnie.
Czekaj. Ja chcę tu podejść.
To jest ten kamień. To zobacz, jak to wygląda. Fajnie, nie?
Ja już zapomniałem, co ten kamień... Co to jest za kamień.
Kamień świata. Tak.
A, dobra, wchodzę.
No.
Wszedłem.
Dobra.
Dobra.
Ostatni cinematic.
Aż mówiłeś pół godziny, a go obcykaliśmy w dwanaście minut. No, trzynaście. Ej, to jest do góry nogami.
Myślałem, że nam dłużej, myślałem, że nam dłużej zajmie.
Nie, dałeś mi olejki i go rozwaliłem.
To było świetne. Pienie, co?
Tyrael taki mocny, a nic nie pomógł, tylko przyszedł po zrobionej akcji. No, za noob.
Teoretycznie nie może się angażować w te konflikty.
A.
Dlatego, dlatego był przypał w Diablo trzy na początku. Zobaczysz ten cinematic, to zrozumiesz.
Okej.
Właśnie o ten przypał, co teraz zrobi, jest ten, zwolnił się z posady.
On kamień świata rozwalił?
Tak, bo Baal swoim Soulstone'em chciał go spaczyć. Chyba mu się udało. Musi, musiał go Tyrael, wiesz, rozwalić.
A. A, a skoro rozwalił kamień świata, to teraz świat się popsuje?
Coś takiego było w fabule. Nie, świat ma przewalone, dlatego są jakieś konsekwencje, ale nie, nie wiem jakie dokładnie.
A, i w Diablo trzy potem masz te wszystkie demony w sumie na naszym planie też. Hmm.
Nie, to też były na naszym planie.
W sumie też prawda, ale nie te... Hmm. No, Tyrael, dlatego cię zwolnili, wszystko jasne.
Tak, ogólnie przypał, że to zniszczył, no ale nie miał wyboru.
Hmm.
Wow, gratulacje wam!
I teraz patrz.
Można szczycić się mianem pogromca Wamp.
Playera. Tak, ale, ale to nie koniec.
Okej.
Stwórz... Yy, to w następnym odcinku zrobimy.
Wow.
Tak, w następnym zrobimy.
Dobra, czyli tutaj pożegnam się w lobby, bo...
Dokładnie.
<laughs> Więc pozdrawiam ludzi z czatu, więc w takim razie dziękujemy wam bardzo serdecznie za oglądanie. To było całe Diablo dwa Resurrected, część kampanii podstawowa, pierwsze pięć aktów. Co będzie dalej, okaże się później. Żegna się z wami Wąsu.
I wam. Znaczy tak, ja cześć.
Na razie hej. No i Wamp też, na razie hej.
<laughs>